Witamy serdecznie tuż po gali Octagon No Mercy numer osiem. Z nami stwórca tego wydarzenia, jeden z trzech tak naprawdę, Piotr Korpus. Witaj, Piotruś.
Witam ponownie, witam serdecznie wszystkich.
Emocje jeszcze trzymają po gali?
Oj tak, teraz dopiero to wszystko zaczyna opadać. E, teraz już łapę ten oddech mocniejszy, bo tak to cały czas w gazie gdzieś coś trzeba było robić, załatwiać. Łączyłem tą rolę organizatora i jeszcze trenera, który musiał się pokazać w narożniku chłopaków. Także no naprawdę kawał, kawał, musiałem tutaj zostawić siebie.
Nie jest to łatwa rola, udaje ci się to godzić, ale na pewno dużo zdrowia cię to kosztuje.
Oj tak, no to jest, wiesz, kto organizował galę, to wie, o co chodzi. To jest, to nie jest sam, sama gala, to jest kilka miesięcy biegania przed. E, jak już przychodzi ten ostateczny okres, te e, trzy tygodnie to jest naprawdę kupa, kupa pracy. E, no sam spektakl, na, mam na szczęście, że udał się sportowo i organizacyjnie, e, ale teraz jeszcze przed nami duże zadanie, porozliczać to wszystko, posprzątać, także no kupa roboty jeszcze z dwa tygodnie na pewno.
No właśnie, te dwa tygodnie, bo to y, takie luźniejsze, bo za dwa tygodnie <laughs> kolejna gala.
Dokładnie, kolejna gala, tym razem w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie zapraszam wszystkich serdecznie już. E, wiem, że wy również tam będziecie. E, no, Paweł, organizujemy to dwuośrodkowo. Paweł e, podjął taką decyzję, że w krótkim okresie czasu jesteśmy to w stanie zrobić. E, nie koliduje to z, ze sponsorami, można zamknąć, zbilansować, e, ponieważ tutaj wiadomo, są, są inne, inne, inne osoby, inne firmy, które pomagają, tam inne, no i rozwijamy markę do przodu.
No rozwijacie z dużym impetem, to trzeba przyznać. Jeszcze wrócę na chwilę do tego, co dzisiaj mieliśmy okazję oglądać. Naprawdę kilka fajnych walk, walka wieczoru na wysokim poziomie.
Na bardzo wysokim poziomie, naprawdę, gdy dowiedziałem się, że Robert Ruchała chce u nas zawalczyć, e, nie wahałem się, e, trener klubu Animals Zawiercie e, też podjął rękawice, podjęli. E, naprawdę myślałem, że, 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 że ta walka sprosta zadaniu i naprawdę mogła się podobać. Szkoda, że nasz zawodnik nie wygrał tutaj miejscowy, no bo zawsze się wspiera swoich, ale naprawdę Robert Ruchała, mega, mega talent i o tym chłopaku będzie bardzo głośno. E, otwarci jesteśmy na każdą współpracę z tym zawodnikiem i na pewno będziemy mu dawać szansę, kiedy tylko będziemy mogli zawalczyć, bo, bo sprostał zadaniu. siedemdziesiąt ponad osób za nim e, przyjechało z Krakowa, mega doping. No, dlate, dlatego się właśnie kocha sporty walki M M A, żeby oglądać takie spektakle.
No właśnie, ten żywiołowy doping, no to to już jest e, wpisane w zawiercie tutaj w tą halę.
Cieszę się niezmiernie, naprawdę z Radkiem, w którym to współorganizuję, e, mieliśmy właśnie taki projekt, że tutaj tego brakuje, naprawdę tej jurajskiej publiczności brakuje takich emocji, brakuje e, prawdziwego show M M A, tej oprawy i przede wszystkim sportowego święta w samym środku oktagonu. E, zdecydowali, żeśmy się organizować tę galę, jest to trzecia edycja i z każdej wydaje mi się, że e, musimy sobie podnosić poprzeczkę wyżej, e, bo no, żeby zadowolić taką publiczność, to naprawdę musi być super white card, Te walki muszą się podobać, nie może zawodnik przechodzić po drugim jak, jak to przysłowiowy walec drogowy e, po asfalcie, e, tylko właśnie musi być, muszą być to niespodzianki, muszą być wyniki w jedną, w drugą stronę i naprawdę musi być to piękno sportu.
E, Dzisiaj słyszałem głosy w kuluarach właśnie, że fight card e, ok, bo, bo walki równe, zacięte, e, nie można od razu wytypować zwycięzcy.
No i tak się układa fight card, no, kibic przychodzi i płaci za ten bilet. E, naprawdę no, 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 musi ta walka spełnić emocje. Co z tego by było, gdyby ta walka, ta gala zaczęła się o dziewiętnastej, skończyła o dwudziestej trzydzieści, tak? E, no to musi porywać tłumy, e, muszą przyjść osoby, które dopingują swoich, właśnie fajnie jak przyjeżdżają e, mie-, zamiejscowi zawodnicy, którzy przywożą za sobą fajne, e, duże grono, grono kibiców i widzicie, ta hala jest żywa, e, są zwroty akcji, jedni kibicują, dopingują drugich, naprawdę no, jestem pod mega wrażeniem i bardzo mi się podobało to dzisiaj, mam nadzieję, że wam również i wszystkim w telewizji.
No, oglądalność była <laughs> wysoka, e, także na pewno się e, podobało i, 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 kibice, i kibice siedzieli, że tak powiem, na transmisji, oglądali transmisję.
Jeszcze nic nie wiem, musisz zdradzić.
Ja jeszcze wrócę tutaj do e, Fidzika, no naprawdę <laughs> dał z siebie wszystko, serducho. Widać było, że nie chce paść, ma naprawdę twardą głowę.
Twardą szczękę przede wszystkim, naprawdę Mateusz tam trafiał, e, trafiał cios za ciosem, e, szło to bardzo dużo, dużo uderzeń, e, charakter, naprawdę, no, nie można chłopakowi odmówić, ja znam Mateusza Kolasę osobiście, e, tak jak mówiłem wcześniej tutaj w wejściu, że, że sparuje z Jarkiem Lechem i, i naprawdę daje sobie świetnie radę e, na płaszczyźnie takiego zawodnika i I, i, i to Mateusz jest, jest w formie, jest w gazie i naprawdę spełnia się dobrze sportowo. E, można powiedzieć, że jest, nie jest freakiem, jest typowym zawodnikiem, więc Dzik sprawdził się na tle naprawdę dobrego zawodnika i przegrał, ale dał radę, naprawdę dał radę. Ja myślałem, że ten pojedynek skończy się szybciej, a tu wydolność, trzy rundy, e, wymiany ciosów, bo to szło i w jedną, i w drugą.
I tam parę bomb naprawdę przyjął.
Parę bomb przyjął, parę też oddał, no nie sprzedał tanio skóry, tak można powiedzieć. Naprawdę Fidzik, y, super, super.
Czyli jeszcze szybciutko wrócimy do tego, co się wydarzy za dwa tygodnie. Była mała zapowiedź, bo mieliśmy Arkadiusza Wełnę dzisiaj face to face w walce o pas.
Tak, Arek wraca do, może już nie ringu powiem, bo wcześniej w formułach ringowych bardziej tak, tak. sobie radził, wraca tym razem do oktagonu. Cieszymy się, że zawita dla naszej organizacji, jest bardzo rozpoznawalną osobą w Kaliszu i w Ostrowie Wielkopolskim. E, także naprawdę widzę, że przygotowuje się do tej walki solidnie, dość dużo kilogramów poszło w dół.
No też to powiem Ci, zauważyłem.
<laughs> Dużo kilogramów w dół, traktuję to poważnie. E, Laszuk, e, też mocny, twardy zawodnik, mieliśmy go tu przyjemność podziwiać na poprzedniej gali Octagon No Mercy w Zawierciu i, i też zdobył pas, e, e, wygrał też po emocjonującej walce. Myślę, że, że to będzie się kibicom podobać.
Także e, emocje nie opadają. Za dwa tygodnie kolejna odsłona Octagon No Mercy, tym razem numer dziewięć. E, Wam serdecznie dziękujemy i Tobie, Piotruś, też za taką fajną galę.
Dziękuję Ci bardzo, że byliście z nami. Pozdrawiam wszystkich kibiców. Zapraszamy do Ostrowa Wielkopolskiego już za dwa tygodnie.